Dzień dobry, jest wpół do szóstej, my jesteśmy już gotowe i zabieramy was za kulisy filmu. Będziemy dzisiaj nagrywać film. Będziemy pracować 24 godziny i będzie ciekawe, więc jedziemy.
Mamy za 5 minut pociąg. Pijemy sobie herbatkę, zjemy sobie śniadanko szybciutko i będziemy jechać. Mamy być na 7 w... Gdzie Boże, nie pamiętam, gdzie mamy być. Aha, w... A, no w Amsterdamie Bijlmer Arena. Beata właśnie wylała herbatę. Kciuk do góry dla Beaty. <laughs> No i lecimy, jesteśmy naprawdę śpiące i nieobudzone i dlatego też wredne. Także do później. Właśnie się zapytałam osoby, która nie pracuje do Schiphola, który autobus mógł, gdzie jest nasz autobus? Beata mi powiedziała, że zapytałam się właśnie jakiegoś zwyczajnego <laughs> faceta, który miał niebieską odblaskową bluzkę, kurtkę. Więc siara, siara. Siara.
Oh, this you crazy mother.
Stwierdziłam, że będę miła i pomogę innym nosić krzesła i proszę, to jest moja nagroda. Smarem pobrudziłam swoje nowe leginsy. Dziękuję. Nagraliśmy już prawie wszystkie sceny. Musimy jeszcze jedną scenę nagrać przed obiadem, potem będziemy mieli obiad. No i jeszcze parę scen, tak właściwie nie wiem ile, ale póki co jeszcze jedna scena teraz nas czeka. I chcemy jeść, bo już jest pół do siódmej i za pół godziny, godzinkę będziemy jeść.
Dzień dobry, witam wszystkich. Wczoraj pod koniec dnia już bardzo mało nagrywaliśmy, ale to dlatego, że było tak dużo pracy i tak mało czasu, że potem jeszcze gdzieś zgubiłam Beatę, a Beata miała właśnie kamerę i dlatego tak mało jest nagrane i bardzo, bardzo mało mówiłam. Nie wiem, czy to źle, czy to dobrze, <laughs> ale no biedny jestem troszeczkę filmu może. Chociaż i tak mam nadzieję, że chociaż tyci był fajny. Wczoraj byłam tak zmęczona, że zasypiałam już w aucie i tak starałam się nie zasypiać i próbowałam rozmawiać z kierowcą, i nie wiem, Beata bardziej była obudzona niż ja. Ja już w końcu, jak byliśmy w pociągu, to spałam, normalnie spałam, Beata mnie obudziła, jak wychodziliśmy na przystanek i jeszcze miała kawałek rowerem. No to już było straszne. Było mi zimno, chciało mi się spać, ale naprawdę nie żałuję, bo było super fajnie. To są takie momenty, które lubię, takie, które zapadają w głowę. Za 2 dni będzie premiera naszego filmu w takim mini kinie i Będą ogłaszane nominacje i wygrane. I mam nadzieję, że będzie parę nominacji albo jakaś wygrana, byłoby w ogóle super. Beatce bardzo dziękuję, że pojechałaś ze mną, bo było miło. Pośmiałyśmy się. <laughs> Z Beatą zawsze się pośmieję. Więc dlatego też nagrywam się rano i już wczoraj wieczorem. No po prostu już nie kontaktowałam się, wstałam, nawet nie zmyłam makijażu, co widać. Więc zaraz idę się kąpać. Wstałam, jest godzina, moi drodzy, jest godzina chyba 3:00. To jest <laughs> mało siara, ale... No ale byłam naprawdę zmęczona. A jeszcze wieczór przed byliśmy z Beatą też na imprezie i spałyśmy tak naprawdę 4 godziny. No, 4 godziny plus wczoraj cały dzień, naprawdę cały dzień pracowaliśmy, tylko mieliśmy czasem pół godziny przerwy na zjedzenie czegoś i tyle. Więc to tak. Ale było naprawdę bardzo fajnie i wszystkim polecam. Wiem, że w Polsce też jest 48 i to są naprawdę bardzo fajne rzeczy, bardzo... No. Dobra, idę się kąpać, bo czuję się nieświeżo. To pa i dziękuję bardzo za oglądanie. Buźki, pa pa!